Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
26 sierpnia 2022 rok, Fame 15 i najbardziej medialna walka, najbardziej wyczekiwana walka, czyli Murańscy kontra Tańcula i Szalony Reporter, razem ze mną Tomek.
Cześć, Hubert. Miło, miło.
Słuchajcie, jesteśmy tutaj, żeby zdradzić wam, czy walka Starego Murana z Tomkiem odbędzie się, ponieważ wczoraj Tomek powiedział, że raczej nie wyjdzie do tego pojedynku, jednak wiemy, że przez noc dużo może się zdarzyć, jakieś myśli. Tomku właśnie, więc zdradź nam na samym początku, jak to jest dzisiaj, na kilka godzin przed walką. Podjąłeś decyzję, czy walczysz, czy jednak odpuszczasz ten pojedynek?
Podjąłem decyzję, zanim to powiem, jaka ona jest, to podtrzymam was w napięciu, a ciebie, młody adepcie dziennikarstwa, pouczę, że powinieneś powiedzieć tak, jako jedyni mamy ten wywiad, bo Tomek się zgodził do was zejść, właśnie szedł spać, podłać się, naprawdę, bo jestem po treningu i teraz mam czas na chill, ale i Huberta bardzo lubię, szanuję i też kibicuję mu bardzo, no nie wiem, jako gościa go bardzo lubię też.
Ekskluzywny.
I zapytał, czy mogę, więc to jest one and only, reszta będzie już na ściance tam gdzieś, ale to będzie po walkach. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, jakby zawarłeś, moim zdaniem nieźle postawiłeś pytanie, tylko zawarłeś trochę tak kurwa dwa w jednym, bo ja walczyć nawet jakbym się nie zgodził, ja i tak przy niedyspozycji Arka i tak miałem walczyć. Tego nigdy nie odwołałem.
Tak, ale chodzi mi, że jeżeli Arek wyjdzie.
Tylko wiesz, że ludzie czasami się w tym gubią. To wiesz, to jakby sprecyzujmy, że ja mam kontrakt podpisany od, miałem powiedzieć od dawna, kurwa, jak to brzmi w ogóle, zawodnicy mają po rok. Ja mam od półtorej miesiąca aż, <laughs> tyle miałem na przygotowania.
Tyle się wydarzyło, że wiesz.
Tak. Miałem przygotowany kontrakt, że ja wychodzę, jeżeli Arek nie byłby w stanie, czy nie chciałby, czy nie byłby w stanie wyjść do Jacka Murańskiego, wtedy ja wychodzę i to podtrzymujemy zawsze. To, co podpisałem kontrakt, to na co się umówiłem swoimi, a od początku chciałem dotrzymać. Tylko wczoraj pojawiła się ta opcja, czy przy tym, że mimo wszystko, że jakby Arek wyszedł do Jacka, bo w pierwszej opcji, jeżeli Arek wychodził do Jacka, nawet nie wiem, na czworaka i na sekundę, to ja już nie wychodzę na 100%. A tutaj, jeżeli Arek wyjdzie do Jacka i Jacek będzie w stanie znowu wyjść do mnie, to wychodzę. I na tym się zastanawiałem, ponieważ moi kochani, po tym, co się wczoraj stało, zobaczyłem, że ci ludzie nie są warci ani uwagi, ani atencji, nie mają krzty honoru, przekraczają wszelkie granice, a przede wszystkim na to, co ci mówiłeś, bo granice to są freak fighty, tu się przekracza granice i z tego jest show. Nie mówię, że to popieram, ale tak jest. Ale jeżeli się na coś umawiasz, tak jak z Jackiem nie gryziemy, on gryzie, nie trzymamy klatki, on trzyma i tutaj face to face, to nie, to jest face to face, a nie kopanie się, a zwłaszcza rzucanie niebezpiecznymi narzędziami i trochę mnie to po prostu nie chciałem mieć już z tymi ludźmi kontaktu, no ale tak, emocje mi opadły, jak powiedziałeś, Hubert, trochę przemyślałem i głównym argumentem jest tutaj, wezmę tą walkę, to teraz wiecie tutaj stąd, a głównym argumentem jest to, że federacja zgodziła się przeznaczyć 100 tysięcy na dwie duże organizacje charytatywne, 50 tysięcy na WOŚP, 50 tysięcy na Caritas. Akurat na WOŚP popieram, na Caritas średnio, to jest organizacja kościelna i tam pół znaczenia Ale to już nie idźmy aż tak. Ważne, że te pieniądze idą na cele charytatywne, a dla 100 tysięcy złotych, kochani, na dzieciaki, czy nawet 50 tysięcy dla WOŚP już powiedzmy, na dzieciaki dla Jurka, to ja mogę dostać w mordę i 4, i 5 razy i nawet posiedzieć z kimś tak mnie brzydzącym jak Jacek w małej klaustrofobicznej klatce 3x3, co mnie, powiem ci, Hubert, szczerze, naprawdę jakby, no nie obrzydza, tylko ja wiem, że jak tam nie chcę już tego człowieka patrzeć. Ja zostanę z nim zamknięty na bardzo małej przestrzeni i będę musiał się, będę się tam z nim musiał przebywać, gryźć, ale dobra, robię to dlatego, a druga sprawa, że kurwa, no dobra, wczoraj taki trochę byłem rozbity tym wszystkim, skłoniło się na wiele, nikomu temu nie mówiłem, powiem to tylko tobie w wywiadzie, ten mediatrening też mi do końca wyszedł.
No, to jest malutka klatka.
Ja tam generalnie specjalnie tak trochę no, nie pokazywałem nie to, ale zestresowałem się tym, ten face to face poszedł kompletnie nie tak jak chcieliśmy, chcieliśmy znowu tam nie wrzeszczeć, nie wyzywać się, może nie iść w taką ironię jak ostatnio z lekarzami, ale próbować z nim pogadać. Ja naprawdę chciałem wyjaśnić Jackowi dalszą część z tym księdzem, o którą pytał, tak mówię, dobra, pogadamy, ja mu to, to mu to, no i nie dało się i dlatego tak mi trochę to wszystko podcięło skrzydła, plus ten mikrofon dostałem po głowie, tam rękę sobie rozciąłem, coś tam i byłem taki rozbity, mówię, o nie, nie, nie. Ale przemyślałem to i mówię, do cholery jasnej, nie przyjechaliśmy tu grać w szachy, ani kurwa w warcaby, tylko przyjechaliśmy tu napierdalać, więc tą walkę pierwszą biorę na pewno, a jeżeli dzieciaki mogą skorzystać, to ja tą drugą walkę biorę, więc kochani, wejdę na 100% już praktycznie z Jackiem do klatki.
Czyli walczysz na stówę dzisiaj po prostu, jednym słowem.
Tak.
Tomku, i właśnie, bo ty dużo mówisz, dużo poruszyłeś spraw. Widziałem ciebie wczoraj, że byłeś bardzo przybity. Nawet powiedziałeś, że żałowałeś tego, że podpisałeś kontrakt, że zawalczysz. Naprawiłeś trochę tą głowę przez te kilkanaście godzin?
Tak, głowę zdecydowanie naprawiłem. To było też pewnie, mówię, i zmęczenie. I to wiecie co, to był też mega intensywny dzień. Ja zresztą podchodziłem tutaj do włodarzy Fame. Ja jeszcze nie wiem, nie znam się i chciałem ich po prostu, ja zostałem pewnie przez to, że przed chwilą rozmawialiśmy tutaj z Hubertem poza anteną, zanim zaczęliśmy, że no fajnie się klikam na tej konferencji, więc włodarze, co nie jest dziwne, chcą mnie jakoś tam pełni wykorzystać.
No to prawda.
Dzień dobry tej ślicznej pani, która się na nas przygląda. Pani jest przepięknej urody.
I bardzo miło.
I wiecie co, i wczoraj mnie wciśnięto we wszystkie activities, że tak powiem, czyli byłem, no wiecie, rano było ważenie, później to i takie nagrywki, które mają być dzisiaj dopiero puszczone, też na nich byłem, ja co chwilę musiałem jeździć, nie miałem kiedy czasu zjeść.
Mhm.
Byłem tym taki już zmęczony, przemęczony, poszedłem, czy ja mogę z media treningu zrezygnować, oni w sumie, że nie, tylko mi się pomyliło, żeby nie przeklinać, że niektórzy tylko biorą do media treningu, biorą wszyscy, więc dlatego wiem, że tylko federacja, wiesz, jakbym nie przeszedł, to było, a dlaczego, czy kontuzjowany, a dlaczego się boi. I tak mówię, to wszystko mi się nie układało tak trzeba, nie miałem na nic czasu i to też to wieczorne przybicie było pewnie tym spowodowane. Przespana noc, wypoczęcie, poranny trening, który poszedł mi super. Jestem znowu sobą.
Dzisiaj, tak?
Tak, dzisiaj już jestem świeżo właśnie po treningu w tym momencie. Jestem w pełni sił, jestem sobą, jestem mega zmotywowany i ja chciałbym, żeby już teraz wychodzić, serio.
Tomku, jeden z dwóch ostatnich tematów. Wy po konferencji urośliście w oczach widzów bardzo dużo, wysoko. Jednak po wczorajszym face to face ja czytałem opinię w internecie i znowu rodzina Murańskich was, nie wiem może czy wyprzedziła, ale na pewno podniosła jakieś tam swoje notacje. I powiedz mi, czy was to też trochę tak no nie przybija, że ten face to face Nie wiem, czy go przegraliście, ale na pewno go nie wygraliście.
Ja uważam, że w 100% wygraliśmy, to nie zgodzę. Znaczy, wiesz co, no pewnie...
Zdanie internautów właśnie jest bardzo podzielone.
Właśnie ja ci powiem historię znowu moją. Ja myślałem, że go strasznie przegraliśmy. Zresztą wiesz, jak są duże emocje, ja to teraz rozumiem, czy jestem na tyle stary, że miałem sytuację w życiu mega emocjonujące, że później ci masz blackout, nie? I nie mówię tu o alkoholowym odcięciu, ale właśnie niż pierwsza walka, czy wielki stres. I ja tak miałem wczoraj trochę z tym face to face'em.
Co się stało w palec w ogóle? Tam przepraszam, że pytam, ale...
Wczoraj mi leciała też krew i dzisiaj mi zaczęła, nie wiem, nie wiem.
Okej.
Nie, czuję smak krwi już przed walką, po prostu tak sobie robię, jak niektórzy, żeby już czuć smak krwi. Nie, żartuję, gdzieś się rozwaliłem. Wiesz co, ja naprawdę myślałem, że niewiele powiedziałem i później wszedłem na to fejmowe, znaczy no na streama i zanim odpaliłem, tak wszedłem do pokoju, tak się chciałem odmurzyć trochę i leciałem komentarze, a tam szalony reporter Kozak, szalony reporter Miszli posty i ja sobie myślę, o czym oni pierdolą, ja nie to włączyłem, ja wczoraj nic nie powiedziałem. I mówię, nie no, nie, chociaż nie chciałem tego oglądać, bo nie było czasu, mówię, kurde, włączę to, obejrzę. I nie było tak źle. I uważam, że parę... Słuchaj, jeżeli ja mówię, że nie jestem pewny, że z Jackiem wygram, a młody się cieszy i on, nie no proszę cię, to, że napisy, to, że z Jackiem lekarza, bo coś się dzieje, a co oni takiego powiedzieli?
Tak, widziałem te pytania, widziałem.
No jak zwykle wrzeszczał. Znaczy wiesz, to dziwnie to, co powiedziałeś, ale słuchaj, ja też nie posądzam ciebie, że jakby, że mówisz coś, czego nie ma, ale nawet bym chciał, żebyś mi powiedział, ale gdzie to było właśnie pod oficjalnymi, czy...
Nie, nie, nie. Nie, ja czytałem i Wykop, czytałem i komentarze na Instagramie, czytałem i komentarze na YouTubie i mówię, to jest wszystko podzielone.
Ale jednak ze wskazaniem na Murańskich, tak? Bo?
Nie, nie, nie ze wskazaniem. Właśnie to jest praktycznie równo, wiesz?
Okej. Ale jakie są komenty, argumenty po tamtej stronie?
To też zależy od platformy, no nie?
Możesz mi jasne, od platformy, bo niektóre są... Tak, ja wiem, ale możesz mi powiedzieć, bo jestem tylko ciekawy, może od razu skomentuję, że co jest napisane, że co oni zrobili takiego, że są za nimi?
Wiesz czemu? Dużo też zostało zrobionych takich zdjęć wyciętych z kontekstu. I jest takie jedno zdjęcie, gdzie ty siedzisz z Arkiem, tak o. I wiesz, i nie wszyscy oglądają programy, nie wszyscy, a wiesz, jacy są ludzie. Ludzie są, tak, zniszczyli.
Tak. Załamany, zniszczyli go, zagadali go.
I to jest właśnie też takie coś, może nazwę to taka propaganda.
Tak.
I wiesz, o co chodzi. Ale u ciebie, z tego co słyszę, odzew wśród twoich widzów jest okej.
Tak, znaczy wiesz to nawet nie wśród moich, ja ci jeszcze raz powtarzam historię oficjalnego, wejdźcie sobie kochani, jak mi nie wierzycie, ty też to możesz przelecieć, bo to jest dosłownie kilka, nawet kilka ekranów, tego jest oczywiście bardzo dużo. Ja mówię ci, wszedłem taki po tym pokoju, po tych wywiadach i tak mówię, oglądać czy nie oglądać. Pierwszy odpaliłem komentarze, znaczy nie, było tak, że dokładnie odpaliłem stream, ale nie przewinąłem, a on jest tak, że na początku ta muzyka trwa z godziny, czyli zaraz zaczynamy. I leciało, i ja byłem na tyle odmurzony, że to leciało, zaraz zaczynamy, a ja leciałem te komentarze, wiesz, byłem na tyle tak nie tego i tak coraz bardziej odżywałem i mówię, kurwa, i do żony mówię, ty, i ona to samo mówi, nie, ty siedziałeś właśnie tak i siedziałeś tak jak dziecko, taki skulony, nic nie mówiłeś, ja sama byłam zdziwiona, bo wiem, jaki ty jesteś.
Tak.
I ja tak lecę, mówię, kurwa, włączyłem chyba tą wcześniejszą konferencję, no patrzę, nie, to. I tych komentarzy tam było dużo, nawet nie, że my, szalony reporter mistrz posty i ta się powtarza, no zobaczcie, nie, ja nie, jakby nie mówię czegoś, czego nie ma, wystarczy zobaczyć. I wtedy odpaliłem.
Słuchajcie, przepraszamy, ale karta nam się skończyła, także wracamy do tematu odnośnie tych komentarzy. Mówię, jedna platforma jest taki team, druga jest taki team i właśnie o to mi chodzi.
Dziwi mnie, że ktokolwiek jest jeszcze team Murańscy, tak powiem ci szczerze, i nie dlatego, że jestem w tym drugim teamie, tylko tak filozofując i mówiąc czysto teoretycznie, kurwa, ja nie wiem, co ci ludzie mają w głowie, ja nie wiem, nie mówię o Murańscych, tylko o ich fanach, bo tak jak Murańscy, wiesz, są różni ludzie się trafiają i dziwni ludzie się zdarzają. Ludzie, niektórzy uważają, że ziemia jest płaska, niektórzy, że reptilianie są, dobra, niech sobie są, ale to, że ludzie tak odklejeni, czy mówiąc, że ziemia jest płaska, mają swoich wyznawców, to mnie zawsze dziwiło. Bo wiesz, to kurwa zawsze jest jakiś...
Ale trafiłeś, bo ja w ogóle uwielbiam ten temat płaskiej ziemi.
Trafiłem.
Dla mnie to jest coś niesamowitego, jak ludzie mogą w to wierzyć, nie?
Są. I wiesz, i to mówię, że ktoś, jakiś tam facet w lesie, nie mówię teraz o ciebie, o tobie, Sylwku, <laughs> że jakiś tam facet w lesie gdzieś siedzi w ziemiance, jest odklejony, kurde, to się zdarzają i też jakby ja się na to zgadzam i nawet mnie to cieszy, że ta ludzkość jest tak różnorodna, że nawet są tak odklejeni, że oni tam sobie, nie wiem, czapeczkę z folii nałożą. Ale że taki człowiek już, wiesz, trafia do szerokiego grona i on jest klikalny, on ma poparcie jego, to już jest dla mnie chore, ale cóż, no jest jak jest. Nie, bo odpowiadając na twoje pytanie, po pierwsze, nie wiedziałem, że jest taki odzew, znaczy taki bardziej ze wskazaniem na nich, może jakby wziąć do kupy po tym face to face'ie.
Nie, ze wskazaniem nie. Mniej więcej tak.
Mniej więcej porówno, dobra. Nawet nie wiedziałem, myślałem, że mimo wszystko, ja po skończeniu programu myślałem, że jest zdecydowanie dla nich. Po obejrzeniu, po przeczytaniu komentarzy się zdziwiłem, po obejrzeniu uważam, że nadal jest dla nas, ale przyjmuję to wiadomości, aczkolwiek odpowiadając na pytanie, w żaden sposób to nie wpływa na nasze nastawienie, ego. Nie. Kochani, ja już nie chcę teraz, bo miał być wywiad krótki, ale powiem w trzech słowach, każdy mi mówił, że przed walką tak będzie i jest zupełnie inaczej niż myślałem, czyli wiesz, ja przez ostatnie tygodnie tak już trenowałem, to Boże, żebyś nie przeziębić, a czy ten paluszek mnie nie boli, a każdy mówił, chłopie, w tej samej walki jak będziesz wchodził, to nie będziesz tego czuł, to są takie małe rzeczy i wiesz, dzisiaj mnie mega napieprza gardło, okazało się, że to coś jest z hotelową klimą, ale myślałem, że jestem chory i w ogóle zaczął się odzywać jakieś kontuzje i ja mam to totalnie w dupie. I to jest już, ja już jestem na tyle nakręcony, że mówiono mi to, ja nie wierzyłem. Mówiłem, nie, to musi być takie wszystko idealne. Nie, tu masz po prostu, wiesz, mental i ta adrenalina jest 1000, a to są po jeden, dwa punkciki, więc to w ogóle nie przeważa. Dlatego nawet to, jak ten face wyszedł, jak już teraz mam dobre nastawienie, nie ma żadnego znaczenia. Wykonałem fajny trening i idę po swoje.
Idziesz po swoje, słuchaj, czyli co? Słuchajcie, macie ekskluzywny wywiad, Tomek na pewno dzisiaj wejdzie do klatki, na pewno wejdzie, nie wiem, do tego Romanian Cage, 9 metrów kwadratowych.
No i powiedzmy jeszcze jedno na pewno i na pewno rozjebie Jacka Murańskiego. Już no, mówmy sobie prawdę. <laughs> Dzięki, dzięki, Hubert.
Tomku, dziękuję ci bardzo i co, widzimy się po twojej walce na ściance.
Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.
Na razie.